A co jakiś czas tutaj są takie poidełka. Można tak naprawdę dzioba podstawić i się napić wody. Także z pragnienia człowiek nie umrze. No ale nie ma to jak wziąć <laughs> tą butelkę dobrze gazowanej, chłodnej wody. No, z drugiej strony ten most wygląda tak, jak widzicie. Naprawdę super. A ja sobie idę tutaj tą alejką rekreacyjną tak naprawdę, bo jest ekstra, w kierunku kolejnego mostu. Z takich ciekawostek to wam powiem, że zakupiłem kamerkę DJI Action 4. Ale to zaraz wam o tym powiem, a tutaj proszę bardzo, jakie ptice latają w tym rejonie. Czyli co? Nasze boczki, wróbelek, to jest chyba jakaś pustułka. Nie wiem, nie mam pojęcia. To też nie wiem, co to jest, ale mój kolega Sławek, który się na tym zna, na pewno wie. Tu mamy kolejne poidełko. Proszę bardzo, ja wam pokażę, jak się z niego korzysta, tylko się nie śmiej ta. <coughs> Mniej więcej tak. Dobra. <coughs> Ojej. <coughs> No, chyba trochę inaczej, bo nie powinno być tego odruchu kasłania. No i cóż, prawdopodobnie to był fajny pomysł, żeby zejść sobie tutaj niżej i sobie iść tym parkiem, bo jednak roślinności po drodze, jak ja jadę, to mi trochę brakuje. Widzę tylko autostradę, asfalt i pola z daleka. A coś takiego jak tutaj widzę znacznie rzadziej. O, chociażby takie gęsi, bo to są gęsi. Zobaczymy, mam nadzieję, że Francja mnie nie zaatakują. Wiecie, jak ja reagowałem w Saint-Michel, jak były barany. No, a gęsi to są w ogóle skubane takie, że ja wiem, może się na mnie rzucą. Lepiej nie. O, tu jedna już klatę wypina. Zobaczcie. Proszę bardzo, ja będę spierdzielał, coś czuję. Na razie one uciekają, ale to jest wszystko zwodnicze, bo to wiecie, jak to jest. Jedna da znak sygnał, zagęga coś tam i wszystkie się na mnie rzucą.
Kolejny most w Meridzie. Przez niego też można przejść, ale nie będziemy szli. Po prostu go tylko wam pokażę, jak on pięknie wygląda. No i przechodzimy pod tym mostem. Jak widzicie, też jakieś starsze małżeństwo sobie drepcze, ćwiczy. Tu już parę takich osób widziałem, że sobie chodzą po prostu i zbijają kalorie. I to jest mega pozytywne. Zobaczcie, ile tutaj ptaków po lewej stronie. Tam na tych drzewach osiada. Nie wiem, czy to są jerzyki, czy nie, ale setki ich tutaj lata w takim tańcu, ale od cholery ich jest. Ja pierdzielę. Teraz tam tak samo na tej wysepce. I białe, o tutaj teraz lądował. O, zobaczcie, ile ląduje fajnie tych gęsi. To są gęsi. Ekstra. A to jest ten most, który przed chwilą widzieliście z innego ujęcia. No i gąski przepływają na drugą stronę. Cała familia. O, i są też tutaj. Proszę. I sobie tak żyją. Zobaczcie. Można? Można. Jeszcze jest to kolejne miejsce, <coughs> przepraszam, gdzie można w Hiszpanii sobie spędzić fajnie dzień. Tutaj, proszę bardzo, dla zainteresowanych kolejne ptice, które tutaj występują. To jest coś takiego, coś takiego. To wygląda jak kos. I coś takiego. A ja idę dalej wzdłuż rzeki. Cały czas w kierunku auta, chyba. Ja tak sobie idę wzdłuż tej rzeki, wolniutko. Takim oto zielonym korytarzem. I sobie teraz wygooglowałem, że do ciężarówki mam jeszcze 3 km. Godzina 21:10. No, także przed 22 na spokojnie sobie będę. Niestety już do Mercadony chyba nie zdążę. O, tu znowu nie ma łabędzi, są gąski. Gam, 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 gam. Ciekawe, czy rozumieją po polsku. Zobaczcie. Ale jakie ładne.
Naprawdę ślicznie. Gęsi to w ogóle bardzo wytrzymałe ptaki. Bo nie wiem, czy akurat ten model gęsi, ale wiem, że gęsi potrafią przelecieć nad Himalajami. Są bardzo odporne. Także jak widzicie, przede mną tam jest kolejny most, taki ożebrowany. Tutaj jest taki plac, gdzie można sobie kalistenikę ćwiczyć. O, zobaczcie, jak tutaj gość ćwiczy. Ja pierdzielę. Jak to miękko wszystko robi. Zobaczcie. Super. Ale w ogóle jak oni wyglądają? No oni wyglądają jak... Ale to chyba genetycznie jest już takie uwarunkowanie, że po prostu są fajnie zbudowani. Tutaj też będzie ćwiczył sobie gość. Zobaczymy co. Strasznie białe stopy ma. Aha, to jest tego typu. Widzicie? Na łydki to jest i trochę na uda. No proszę. Ale zobaczcie, nie ma praktycznie żadnego białego, a jest jeden w okularkach na uboczu. Ale tak naprawdę wszyscy super zbudowani, po prostu kapitalnie. No po prostu ekstra. No ale co, no co samo się nie zrobi, to trzeba przyjść i ćwiczyć, a nie jak boruwa. Jedno piwo, drugie piwo, trzecie piwo. A powiem wam więcej, nie jak kudłaty. Jedna flaszka, druga flaszka, trzecia flaszka i tylko leży. Bo nie ma czasu na chodzenie, no bo trzeba co? Najpierw obalić flaszkę, a później trzeba ją spalić. Czyli trzeba mieć kaca, mieć wymówkę, że nie można się ruszyć. No dobra. Tyle szyderstwa. <laughs> Idziemy dalej. Tutaj kolejny gość. Zobaczcie, pompki na jednej ręce. Jak ktoś nie wierzy, że można zrobić, to ja wam pokazuję, że można. I to nie jest czarny, jest biały. Że biali też potrafią. Można? Można. Także super. Ale brzuszek tylko ma borówka, a nie ten Hiszpan, który ćwiczył. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, za ile czasu dojdę do ciężarówki. Takim teraz mostkiem, tam sobie dzieciaki łapią ryby. Przechodzimy tutaj. I co tutaj się dzieje? To jest chyba jakiś autobus. Ale coś fajnie się rygotało. Nawet ja słyszałem. Czekajcie, czekajcie, zaraz, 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 zaraz. A, tam są te akwedukty daleko. Także takie kółeczko sobie zapętliliśmy. I co tu jest? Tutaj to jest chyba jakiś rynek był.
Zobaczcie, tu ludzie do autokaru wchodzą, do autobusu. Tak, tu musiał być jakiś bazar. Ciężarówka sobie stoi. No przejdę się, zobaczę, co to jest. Tak, to jest taki targ miejski, rynek. I tutaj odzież, warzywa, owoce. Po prostu, moi kochani, mydło i powidło. Ale co ciekawe, ja widzę tutaj, że stoją tak naczepy. Tam jakaś ciężarówka, no ale to rozumiem, że coś przywoziła tutaj. Bo chyba tak to tutaj wjechać sobie nie wolno. Bo zaraz by my to chcieli. No, praktycznie doszliśmy do tego pomnika, tego gościa na koniu. On jest tam. Już się zrobiło trochę ciemniej. Wracam do tej kamerki, którą zakupiłem. Ona w domu jest. Przypominam, to jest DJI Action 4. Nie kupowałem piątki, bo tak naprawdę piątka no ma tam jakieś bajery, ale jest 300-400 zł droższa. Także w następną trasę zabieram i tą, i DJI. Zobaczymy, jak będzie wyglądał film. Bo ta kamera już trochę jest pobijana, zdezelowana i mam z nią kłopoty. Zostawiamy Meridę za sobą, także te światełka tam, tam, tam daleko to Merida. A my, moi drodzy, idziemy cały czas do auta. Jest bardzo, bardzo ciepło, nie wiem, jeszcze ze 24-25 stopni, a jest godzina 21:40. Kurde, droga jak w horrorze normalnie. Światło miga. Napięcie robi. Ja pitole, ale jest gorąco. Już widać światełko w tunelu. Tam jest stacja. No i takim oto sposobem Boruwa doczłapał się do Repsolka. Jestem, powiem wam, wykończony. Po prostu wykończony. Tyle mam zrobionych kroków. Czyli jest ich 24,5 tysiąca. Dobra, ten mnie puszcza, to ja to sobie szybciutko przeskoczę. Oj. Ta końcówka była najgorsza. To, co musiałem iść, bo kurde, powiem wam, już miałem dosyć po prostu. Powiem wam, że chciałem sobie kupić piwko San Miguelka na stacji, ale się okazuje, że nie mogę kupić o tej godzinie, bo jest to alkohol.
Ja pierdzielę, do czego ten świat doszedł. Do jakiegoś absurdu tak naprawdę. Jestem dorosłym człowiekiem. Jest gorąco, mam ochotę na zimne piwo, które jest na stacji benzynowej. Można je kupić wcześniej, ale nie mogę kupić je o tej godzinie. No to jest absurd jakiś. A swoją drogą zastanawiam się, co by było, tak jak teraz, wziąłem to piwo, doszedłem do kasy i bym przed kasą je upuścił. Czy nie wziąłby ode mnie pieniędzy? No wziąłby za zniszczenie mienia. Wtedy może być. Ale jak chcę zabrać ze sobą to piwo, to nie może być. Wtedy nie mogę wziąć tego piwa. Jak potłukę, to okej. Czyli nie pozwalają się dorosłemu człowiekowi napić piwa. Nie mówię tu, że to jest spirytus jakiś, nie wiem, czy cokolwiek innego, tylko piwa o 22. <laughs> Dorosłej osobie. Jakie jaja. No dobra, jestem przy ciężarówce. Także co, moi kochani, widzimy się jutro rano. Ja dzisiaj już jestem tak padnięty, że masakra. Raz, że temperatura mnie wykończyła. A 2 kilometry. Na tą chwilę mam 25 tysięcy kroków. 18 kilometrów zrobionych w tym upale. Właśnie idę na basenik i teraz tak, tutaj biorę sobie leżak. Będą się na mnie patrzeć jak na debila, bo gdzie tutaj na tym pustkowiu można iść się opalać. No, równie dobrze, znaczy iść to można wszędzie, bo to wystarczy, że z auta człowiek wyjdzie, już może się smażyć na asfalcie, ale tu chodzi, żeby się posmażyć nad wodą. Także spakowałem się, kupiłem sobie piwo. Dzisiaj już mi sprzedali, ale piwko zostawiłem na wieczór w lodówce. Teraz sobie wypiłem małe piwko San Miguelka, wykąpałem się, spakowałem. No jest godzina 14:30. Idę na basen. No, to idziemy 1,5 kilometra. Taką drogą, jak widzicie za mną. I tutaj jest niby niedaleko, ale w tej gorączce, gdy jest takie niebo, no zobaczcie tu, po prostu kapie z człowieka. Naprawdę to jest, może nie wyczyn, ale jest co dygać.
Powiem wam tak, zamiast na tym parkingu, to tą drogą mogłem sobie iść, którą szedłem, tą gruntową, jechać tą drogą gruntową i dojechać tutaj. Tu nie ma nigdzie zakazu. Mało tego, tutaj widzicie wyznaczone miejsca parkingowe. Nie ma zakazu dla ciężarówek. Także mógłbym, bo tu jest w ogóle nieuczęszczany teren. Jest taka strefa, która jest w budowie, tu się nic nie dzieje. I mógłbym stanąć zaraz tutaj przy blokach i stąd do Mercadony, nawet przy Mercadonie mógłbym sobie stanąć. Spójrzcie, tu jest blok, a tu jest już wjazd do Mercadony za tą czerwoną Hondą. I obok Mercadony jest basen. Także miałbym 5 minut. No ale kto wiedział? Następnym razem będę wiedział, gdzie przyjechać. Tym bardziej latem. Jak iść do miasta, no to żeby było jak najbliżej. To raz. A dwa, no to jak mam basen, to jest i prysznic, i kibelek, prawda? Tym bardziej, że za dnia to jak jest otwarta Mercadona, to i w Mercadonie, patrzcie, tu mogę stać. To jest miejsce parkingowe na szerokość ciężarówki. I tu nie ma zakazu, o to chodzi. I stąd mogę sobie spokojnie dojechać do... Gdzie? Do autostrady. Także następnym razem, jak tu będę jakiś weekend, to stanę tutaj. No, widzicie, tutaj są bloki. Tu na końcu ulicy jest Mercadona. A tutaj już na wprost jest basen, który jest po prostu pusty. W basenie nie ma nikogo. Pod parasolkami tam parę osób leży. Jest brodzik. Tutaj sobie siedzą w cieniu. Także Boruwa też się tu zaraz usadowi. Tutaj są dziewczyny. Proszę bardzo. A ja będę tutaj, proszę. Miejski basen. Tada! Można? Można. Także wchodzimy. No i teraz możecie zobaczyć, jak tutaj ten basen wygląda. Tam jest taki brodzik dla dzieci. Są prysznice przed wejściem. Tu jest 25-metrowy basen, który jest teraz pusty. Tutaj pod dwoma leżakami są ludzie, a ja sobie leżę pod taką parasolką. Wziąłem sobie leżak. Jest trawa. Naprawdę jest mega, mega, mega fajne miejsce. Dosłownie 1,5 kilometra od ciężarówki. No widzicie, coś z tą kamerką się dzieje, bo nie mogłem jej włączyć teraz. Włączałem i ona się wyłączała sama. W końcu musiałem wyjąć baterię, włożyć baterię jeszcze raz, także ta kamerka już jest po przejściach naprawdę. A my co? Idę do basenu. Zobaczymy, jak tutaj się pływa w tym basenie, jak to jest, jeżeli chodzi o temperaturę wody, jak to Jest, gdy woda w basenie nie jest podgrzewana, tylko jest po prostu, ma swoją temperaturę. Także zobaczymy. Okulary wziąłem. A basenik jest całkiem, całkiem. Ustawię tylko kamerę tak, żeby była nie pod słońce. Żeby było, o, widzicie, tu jest nawet dla osób, dla inwalidów taki wózek, który można sobie wziąć i wózek, no taki, jak to się nazywa? <clears throat> Takie krzesełeczko, że można na takim krzesełeczku tutaj sobie jako inwalida też wejść do wody. No i tak przedstawia się ten basen. Ja ustawię kamerkę tutaj na rancie i sobie popływam. Woda naprawdę fajna. Słoneczko świeci, także nastawimy sobie teraz w przyspieszeniu i zobaczycie, jak borówka pływa żabką krytą.